Cześć, przepraszam za tego głupiego live'a. Pracuję jedynie na telefonie. No słuchajcie, to jest poradnik, jak w ogóle pobrać Sonic Robo Blast. To jest bardzo łatwe. Dodać modele, mody. W wersji 2.2.8 było nieco inaczej, w wersji 2.2.9 też jest nieco inaczej. Też fajnie. A więc zacznij. W ogóle musimy wejść do Chroma. Ja sobie podzielę ten poradnik, bo nie mogę dawać kilku linków naraz, ale mogę dać do pobrania Sonic Robo Blastu. Więc po prostu kopię. No. To teraz chodzimy linka, którego ja dałem w wideo. Jest na pewno w deskrypcji. Marka to po prostu. Ja nie chcę pobierać, ale po prostu jak to widzicie, wystarczy kliknąć i się zainstalowanego. Jest to będzie tylko aplikacja. Trzymajcie się. Pa.